Dobrze, wracamy po przerwie. Ważny telefon akurat przerwał rozwiązywanie zadań. Więc kolejne zadanie to zadanie, w którym wykorzystujemy, tak jak wcześniej wspominałem, motyw tego, że król przeciwnika jest odsłonięty i możemy go łatwo atakować. Narzuca się posunięcie hetman E5 szach, po czym król nie ma zbyt dużej ilości odejść. Na przykład jeżeli odejdzie na pole H7, no to wieża wchodzi na F7 i zaczyna atakować króla. W przypadku, gdy król odejdzie na pole G8, nastąpi posunięcie goniec H6 z atakiem na pole G7 zarówno przez hetmana, jak i przez gońca, grożąc matem. I gdy przeciwnik zagra goniec F8, by to pole G7 bronić, może nastąpić wieża bije F8, wieża bije F8 i hetman G7 mat. Bądź goniec F6, od razu oddając gońca. W tym przypadku oczywiście bijemy wieżą. Nie ma powodu, by zbić hetmanem z powodu tego, że to białe atakują i chcą zatrzymać figurę w ataku. Kolejne zadanie. Zadanie znowu na motyw odciągnięcia. Hetman atakuje naszego hetmana, broniony jest przez wieżę. Gdyby wieży na E1 nie było, wówczas możemy zdobyć hetmana za darmo. Co zrobić, aby odciągnąć obrońcę od hetmana? Otóż w tym przypadku możemy też wykorzystać fakt, że król przeciwnika nie ma gdzie odejść i po posunięciu wieża F1 biała wieża musi zbić naszą wieżę i my możemy zbić hetmana. Kolejne zadanie. Wygląda na to, że pion D6 jest atakowany tutaj dwa razy przez skoczka i gońca i może być od razu zbity przez, w tym przypadku, skoczka. Zastanawiam się tylko, czy czasem nie lepiej zbić gońcem, bo jednocześnie będziemy atakować pole E7, jak również będziemy atakować tutaj skoczka na B8. W tym przypadku jednak ten skoczek B8 nie ma chyba większego znaczenia, bo jest broniony przez hetmana, ale rozważmy taki wariant. Skoczek bije D6, na przykład król F8 i możemy zagrać hetman C4.
Z atakiem na F7, z atakiem na C8. Po ewentualnym zbiciu może nastąpić hetman C8, król E7, może wieża E1, król F6. No wygląda ten atak dość groźnie. Jakie jeszcze inne możliwości w tej pozycji mają białe? No dobrze, jeszcze jest inna opcja. Skoczek D6, król F8 i możemy spróbować wykorzystać motyw ze skoczkiem na C8, atakując hetmana i atakując pole E7. Można też zagrać coś w stylu wieża E1. I na przykład goniec F6. No nie, to by było akurat, tu jeszcze też E5 może wejść. Dobrze, skoczek D6, myślę, że to jest posunięcie, od którego należałoby zacząć, chociaż może jednak goniec D6. No zaczynam mieć dylemat w tym zadaniu. Pytanie, co nastąpi po roszadzie. Możemy oczywiście zbić, możemy oczywiście zagrać goniec C7. No nic, wydaje mi się, że to jest mimo wszystko skoczek D6. Dziwię się, że zostało zagrane hetman D6. Oczywiście można było zagrać król F8. W tym przypadku bijemy. Dobrze, kolejne posunięcie, kolejne zadanie, posunięcie G4 zagrane przez białe, ruch czarnych. Czarne chciałyby doprowadzić tego piona do pola przemiany, jednakże wieża skutecznie przeszkadza w osiągnięciu celu, dlatego wykorzystamy jeszcze raz motyw odciągnięcia, zmuszając wieżę do zejścia z linii A i teraz możemy promować pionka. Król E5 został zagrany przez białe, posunięcie czarnych. Pytanie, czemu nie możemy... Myślę, że możemy zbić wieżę i po takim posunięciu ofiarujemy swoją wieżę i zdobywamy pionka. Pionkówka 4 piony na 3 piony wygląda na wygraną czarnych. Także król bije E7 i zdobywamy pioneczka.
No dobrze, proste zadanie. Wydawać by się mogło, że po wymianie wież białe są w stanie trzymać tą pozycję, w sensie blokować silnego piona C4. Jednakże przeoczyły fakt, że hetman z pola B6 może atakować zarówno króla, jak i pośrednio wieżę na B1. Dlatego hetman B6 szach, król H2, no i bierzemy sobie wieżę. Dobrze, kolejne zadanie. Zadanie wykorzystujące fakt, że białe mogą zaszachować z pola C7 skoczkiem, jednakże, aby to było możliwe, nasz goniec musi znaleźć się na tym polu. Żeby goniec znaleźć się na tym polu i bronić skoczka, najpierw musimy się pozbyć skoczka z pola D4. Szczęśliwie możemy wymienić najpierw skoczki, zagrać posunięcie goniec B6, no i teraz skoczek C7, wygrywając w ten sposób jakość. Bardzo proste i bardzo fajne zadanie. Z jednej strony białe grożą matem, jednakże nie możemy zagrać hetman G7 z uwagi na fakt, że nasz hetman jest związany. Czarny skoczek atakuje naszą wieżę. Wygląda to na groźny ruch. Jednakże, gdybyśmy przysłonili tego hetmana i umożliwili naszemu hetmanowi odejście, ciągle grozimy tym matem, co jest tutaj najważniejsze. Ruchem wygrywającym jest ruch goniec E5. I idea tego ruchu jest taka, że po hetman bije E5 nastąpi wieża bije C8 z matem, natomiast po skoczek bije E5 nastąpi wieża bije C7. Gdyby wieża zbiła naszą wieżę na C1, wówczas oczywiście hetman zamatuje przeciwnika. Także goniec E5 i wieża bije C7. Kolejne zadanie. Ruch B3 strasznie osłabia przekątną A1 H8, przez co gdybyśmy mogli postawić gońca na polu D4, bylibyśmy w stanie atakować i prawdopodobnie wygrać wieżę. Jednakże gdy zagramy od razu posunięcie goniec D4, nasz przeciwnik odpowie pion C2 na C3, który jest broniony przez skoczka, blokując tą przekątną. Możemy wtrącić skoczek bije D3, wymieniając gońca za skoczka i zmuszając piona C2 do pójścia na pole D3, po czym goniec D4 i atakujemy wieżę.
Skoczek E4. W szachach generalnie dwie lekkie figury są uważane za więcej niż jedna wieża. Więc wyobraźmy sobie nawet, że tej wieży na F8 nie ma i gdybyśmy wzięli skoczek bije E4, skoczek bije E4, goniec bije E7, skoczek bije E2, skoczek bije E2, mamy wówczas dwie wieże zaofiarowaną, dwie figury lekkie zaofiarowaną wieżę z D2. W tym przypadku mamy tu jeszcze możliwość wtrącenia wieży F8, może skoczek F1, trzeba tylko policzyć. Natomiast na pewno pierwszym ruchem jest ruch skoczek bije E4, no i tutaj goniec bije E7. Dobrze, bądźmy precyzyjni. Myślę, że w tym przypadku, gdybyśmy wzięli wieżę na F8, nasz przeciwnik może wtrącić szacha i po zbiciu odbić naszego gońca. I materiał będzie równy. Dlatego możemy zagrać najpierw skoczek D7 i posiadać przewagę dwóch lekkich figur za wieżę. Kolejne zadanie. Nasz przeciwnik zbił na polu E2, jednocześnie atakując naszą wieżę na polu A1. Jakie mamy tutaj możliwości? Oczywiście nie jesteśmy zainteresowani zbiciem gońca, bo stracimy wieżę za darmo, więc jedyną chyba opcją jest tutaj wieża bije wieżę. Przeciwnik zbije naszego gońca. My możemy dać szacha, przeciwnik będzie musiał odejść, my możemy dać szacha, przeciwnik będzie musiał odejść i zbijemy hetmana przeciwnika, po czym odbijemy tego gońca. Zadanie numer 39. Posunięcie białych. Szach, szach, szach. Jest to mat w 4 posunięcia. Kolejne zadanie. Skoczek bije E3. Skoczek jest atakowany wieżą.
Wydaje mi się, że po posunięciu wieża G3 będziemy w stanie wygrać tego skoczka. Początkowo myślałem, jak wykorzystać fakt, że ten król również ma tutaj słabe czarne pola. Nasz goniec ładnie patrzy po jednej z przekątnych. Wieża z hetmanem jest ustawiona świetnie na linii G, ale wygląda na to, że nie ma aż tak dużo czasu na to, żeby tu kontynuować ten atak. Może po prostu zagrać bezpiecznie wieża G3 i po odejściu możemy zbić tego skoczka. Ok, w tym przypadku przeciwnik zdecydował się oddać hetmana. Posunięcie B6. No na pewno jest to posunięcie, które umożliwia białym wykorzystanie ataku na piona C7, ponieważ tak naprawdę no nie ma jak bronić tego pionka na C7, a białe ma łatwą możliwość zaatakowania piona na C7 z jednoczesnym atakiem na króla, ponieważ król również nie może odejść na linię D, byłby to mat. Poskoczek B5, ok, goniec D7, no i wygrywamy sobie wieżę. Kolejne zadanie. Wydaje mi się, że jest to mat w dwa posunięcia. Bardzo często, gdy rozważamy posunięcia, najpierw patrzymy na linię, a potem dopiero patrzymy na przekątne. Narzuca się posunięcie hetman E4, natomiast one nie jest prawidłowe. Gdybyśmy popatrzyli dokładnie, które pola atakuje goniec, od razu wpadlibyśmy na pomysł, że gdyby hetman stał na tej przekątnej, atakowałby bardzo dużo kolejne dwa pola w rejonie króla, co umożliwiłoby to danie mata w dwa posunięcia po hetman H2, F4, hetman bije F4. Dobrze, kolejne posunięcie. Hetman B5 zostało zagrane. No dobrze, wygląda znowu, że jest to mat w, żeby być precyzyjnym, W trzy posunięcia. Skoczek D2. Król odejdzie na przykład na C2, wówczas damy hetman B1 szach. Hetman będzie broniony od skoczka, król musi odejść na C3, no i hetman C1 z matem. Nie widzę innych sensownych odejść. Ewentualnie skoczek D2, król A2, hetman B1, król A3, no i hetman A1 mat. No dobra, jest to taka kombinacja, w której nastąpi seria wymian, po czym goniec w końcowej pozycji zostanie związany na linii G i po zagraniu wieża G1, F5 bądź H5 będziemy mogli zagrać posunięcie H3 i goniec nie będzie mógł odejść. Więc najpierw ofiarujemy hetmana, dajemy szacha. Chwila, chwila, chyba coś przeoczyłem. Tak, przeoczyłem fakt, liczyłem przez chwilę, że po goniec G4 zagramy wieżę G1, zapominając, że król już odszedł. Ale oczywiście po goniec G4 nastąpiłoby goniec bije C7 z wygraniem figury. Natomiast po tym szachu myślę, że można zagrać po prostu król F3 i wszystkie nasze bronione figury są bronione. Świetnie. Dobrze, kolejne zadanie. To, co się narzuca, to to, że dwa hetmany są na tej samej przekątnej i gdybyśmy mogli wykonać posunięcie D4, D5 ze szachem, hetman na C3 jest niebroniony i mógłby być zbity przez naszego hetmana. Aby to zrobić, możemy ofiarować naszą wieżę na polu C6 i zagrać właśnie posunięcie D5. Dobra, posunięcie białych. No wygląda na to, że jest to mat w dwa posunięcia. Nie widzę tutaj obrony przed matem. Ok, kolejne zadanie.
Czarne atakują nam hetmana. Przeoczając fakt, że kilka figur białych bardzo szybko jest w stanie zaatakować króla, który jakby nie patrzeć jest tutaj prawie sam. No, ta wieża na F8 za bardzo nie pomaga w obronie, dlatego jest to dość znany motyw ofiary gońca na polu H7, po czym po hetman H5, król G8, następuje skoczek G5 z atakiem na pole H7 i jak widać ten król nie ma za bardzo jak odejść. Po odejściu wieży następuje oczywiście końcowe uderzenie. Możemy najpierw zbić tu na F7, znowu dać szacha, dać dwa szachy i zdobyć pionka na G7. Być może będzie to pokazane. No niestety. Ok, kolejne zadanie. Król H8 z bardzo takim, jakby to powiedzieć, cwanym planem, że gdybyśmy zbili od razu hetmana, to nastąpi wieża bije G2, król jest zmuszony do odejścia, no i być może można zagrać posunięcie wieża G4, szachując naszego króla i jednocześnie atakując hetmana. Dlatego, aby zabronić albo uniemożliwić takie posunięcie, dobrze byłoby dać jakiegoś szacha, licząc na posunięcie na przykład wieża G7, bądź nawet posunięcie F6, bo potem wieża nie będzie już odbita. Pytanie, czy jest tu jakaś różnica pomiędzy posunięciem hetman D4 bądź hetman C3? Ok, różnica jest taka, że jeżeli zagramy hetman C3, powiedzmy F6, zbijemy tutaj hetmana, nastąpi wieża G2, król H1, wieża sobie odejdzie na przykład na G3, żeby zaatakować naszego hetmana z jednoczesnym atakiem na króla, ale ponieważ hetman znajduje się na polu C3, będzie w stanie zbić naszego gońca, znaczy gońca przeciwnika. Więc hetman C3 to jest zwycięski ruch. No okej, wieża zablokowała przekątną, więc nie musimy obawiać się już o wariant wieża bije G2. Kolejne zadanie czarnych, posunięcie.
Dobra, trochę geometrycznych motywów w tej pozycji się nasuwa. Po pierwsze, po wymianie wież czarne będą miały takie fajne posunięcie skoczek bije d4. Jaka jest idea tego ruchu? Otóż skoczek atakuje dwie figury, co praktycznie będzie wymuszało zbicie tego skoczka. I po hetman bije d4, hetman będzie atakował zarówno króla, jak i wieżę w rogu. Ok, kolejne zadanie. Dobra, czy wy też widzicie, że ten król jest trochę tutaj zagubiony? Można by spróbować zaatakować tego króla w taki sposób, bądź w taki sposób. Nawet wieża G5 wydaje mi się lepsza, ponieważ ten hetman będzie musiał odejść gdzieś tam. Ok, może tak, tu goniec, przepraszam, goniec G4 wygląda znacznie lepiej, bo faktycznie ten hetman już nie ma odejścia. Po wieża G5 jednak ten hetman może uciec. No dobrze, goniec G4 i co? Nasz przeciwnik może zagrać? No nie za dużo ma możliwości. Może dać nam szacha. Po czym oczywiście nastąpi wieża bije G6, no i ten hetman będzie mógł odejść na pole H4. Dobrze, oszczędzając hetmana, ale jednocześnie tracąc skoczka. Kolejne zadanie. O cóż tutaj chodzi? Pole posunięcie B4 atakuje nam skoczka. Atakuje też tego pionka. Jednocześnie umożliwia, a znaczy nie broni już skoczka na C3. Jednakże ten skoczek jest broniony już dwa razy. Jeszcze dwa razy. No dobra, idea jest prosta. Po tym szachu król odchodzi i bijemy sobie pionkiem. Nie ma posunięcia hetman A6, bo skoczek ciągle broni tego pola, a pionek oczywiście będzie robił widełki na hetmana i skoczka. No dobra, a tutaj już jest kwestia wyliczenia. Bijemy hetmana, przeciwnik bije nam hetmana i my odbijamy skoczka.
Kolejne zadanie z cyklu mat w... No dobrze, nie kilka, bo hetman odda, zostanie poświęcony za wieżę, natomiast na pewno łatwo zauważyć, że król przeciwnika jest znowu odkryty, więc zamiast wymieniać wieżę bądź próbować zdobyć materiał, możemy pomyśleć, jak go zamatować. No i takim narzucającym się ruchem jest ruch wieża E7, powodujący, że zarówno i wieża, jak i hetman będą patrzyły na pole G7. No i tutaj nastąpi hetman bije E7, unikając mata, jednakże tracąc hetmana. Dobra, kolejne zadanie. Goniec bije G5. No, bardzo fajny motyw. Na pewno pierwszym ruchem, który każdy rozważa, to skoczek G5 z nadzieją na to, że trzy nasze figury atakują punkt H7. Natomiast jest tu bardzo fajny motyw. Możemy zagrać skoczek F6, oddać tego skoczka jednocześnie ze szachem, odkrywając przekątną dla gońca i hetmana, co powoduje, że w następnym ruchu mat jest nieunikniony. Dobra, chwila zastanowienia, bo pozycja już zaczyna wymagać małego liczenia i zrozumienia pozycji. No dobra. Przez chwilę liczyłem posunięcie hetman d6, ale oczywiście to nie ma większego sensu, szczególnie gdy weźmiemy fakt, że ten król jest ciągle trochę tutaj złapany w taką pułapkę, nie ma za bardzo jak odejść, więc gdybyśmy sprawili, że hetman może łatwo, <clears throat> przepraszam, pójść na pole G7, <clears throat> wtedy byłby mat. Dlatego narzuca się posunięcie hetman D7 z groźbą mata na G7. Pytanie, co może nasz przeciwnik w tym przypadku zrobić? Może zagrać posunięcie wieża bije E5, wówczas nastąpi szach, król pójdzie na pole E8, nastąpi F7 szach, król odejdzie na jedno z pól i wtedy dorobimy hetmana ze szachem. Super, kolejne zadanie.
Ok, zadanie kolejne wykorzystuje fakt, że dwie figury czarnych są niebronione. Więc możemy spróbować zaatakować jednocześnie dwie figury i takim ruchem umożliwiającym atak tych dwóch figur byłby skoczek C7. Co może nastąpić? Na przykład nastąpi posunięcie wieża C6. Jeżeli hetman zbije, wieża bije, no to mamy posunięcie hetman D6 z atakiem na króla i wieżę. Dlatego skoczek C6 nie działa. Już widzimy dlaczego, bo hetman D3 od razu atakuje wieżę przeciwnika, nie wymuszając jakichś komplikacji. No proszę, przeoczyłem. No niedobrze, niedobrze. No ale tak to jest w szachach, że czasami się pośpieszymy i okazuje się, że zagraliśmy źle. No nic, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że jutro będzie trochę lepiej, zajdziemy trochę dalej, no bo w końcu rekord 95, który chcemy pobić, nie jest jakimś trudnym rekordem, wydawać by się mogło, chociaż dzisiaj no, jesteśmy dopiero w połowie drogi. Także rozwiązujcie zadania i do zobaczenia jutro.